Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani. Robimy sobie czytanko. Posłuchaj, co mówią do Ciebie karty. Może w tym przesłaniu, moi drodzy, znajdziecie odpowiedzi na nurtujące Was pytania. Będzie to krótkie czytanko, postaram się zrobić tak szybciutko, żeby nie przedłużać i nie zanudzać. Kochani, jest to czytanie ogólne, więc bierzcie tylko to, co potrzebujecie. Z nie każdym to będzie rezonowało, może to być dla jednej osoby, może to być dla Was wszystkich. Także tylko bierzcie to, co potrzebujecie. Jeśli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. Jest to czytanie bezterminowe, więc kiedy poczujecie ochotę, to sobie odsłuchacie. Mm, dobra, na samym końcu zrobimy sobie kartę wyroczni jako zwieńczenie rozkładu. No to patrzymy. Co mówią dla Was karty? Co chcą Wam powiedzieć karty? <clears throat> Kochani, mm, mam wrażenie, że niektórzy z Was mają bardzo trudny czas. Czas, w którym jest pewnego rodzaju negatywność w Waszym życiu. Pesymistyczne myśli. Sytuacja, w której jesteście obecnie, bardzo mocno Wam dała w kość. Coś się wydarzyło takiego, gdzie wy czujecie się bardzo niekomfortowo. Ale moi drodzy, ten czas wycofuje się z waszego życia. To odchodzi. Odchodzi małymi krokami, wycofuje się, wy poczujecie ten komfort, wy poczujecie tą lekkość, wy poczujecie tą radość. Może pewne rzeczy w waszym życiu miały wydarzyć się po to, żebyście wy mm, inaczej spojrzeli na pewne rzeczy. Wiecie, mówi się tak, że y, nic nie dzieje się w naszym życiu przypadkiem. Oczywiście ja jestem tego zdania, że nie ma przypadków, że to, co się wydarza, to się ma wydarzyć po to, żebyśmy my inaczej spojrzeli na nasze życie, żebyśmy my inaczej spojrzeli na ludzi, którzy nas otaczają, żebyśmy my mogli dokonać zupełnie innych decyzji niż, niż te, które dokonywaliśmy teraz, obecnie albo wcześniej. I tutaj też jest taka sytuacja, moi drodzy, że coś, co na tą chwilę wydaje się bardzo trudne, co wydaje się bez wyjścia, to miało, kochani, na, nasta-, to miało być w waszym życiu po to, żebyście wy pewne rzeczy zrozumieli. Ja wiem, że niektórzy z was odbiorą to w ten sposób, że no jak trudne rzeczy są po to, żebyśmy my pewne rzeczy zrozumieli. Otóż, moi drodzy, tak. Właśnie tak to się dzieje.
Albo wyciągniemy wnioski yy, i będziemy mądrzejsi o doświadczenie, albo będziemy popełniać wciąż te same błędy. Hmm. Tak to, kochani, wygląda. Wszystko zależy od nas, jak my kierujemy swoim życiem. Wy jesteście osobami bardzo kreatywnymi. Wy jesteście osobami, które mm, nie spoczywają na laurach, które się nie poddają, które walczą o to, co jest dla was istotne. I kochani, wy przez to, przez waszą determinację i nieodpuszczanie tego, co jest dla was ważne, poczujecie, że ta sytuacja, która była niekomfortowa, która się zadziała w waszym życiu, ona was bardzo mocno wzmocni. Wy będziecie wyciągać z tego ogromne wnioski jako doświadczenie życiowe. Będziecie mądrzejsi o to doświadczenie życiowe. Bo pamiętajcie, co nas nie zabije, to nas wzmocni. Trudny okres z waszego życia odchodzi, moi drodzy. Odchodzi małymi krokami, poczujecie ten komfort. Dojrzycie to światło, które się pięknie będzie przed wami rozpalało coraz mocniejszym, yy, coraz mocniejszą poświatą. Trudności, ciężkość odchodzi z waszego życia. Negatywne myślenie, negatywni ludzie, moi drodzy, negatywne sytuacje, to się wycofuje, ponieważ wy wyciągnęliście wnioski z tej sytuacji i jesteście mądrzejsi o doświadczenie. Poczujecie wolność, poczujecie się wolni, jak w momencie, kiedy odpuścicie pewne rzeczy. Mm. Tu wszystko się, kochani, poukłada na waszą korzyść, w pozytywnym, w pozytywnym znaczeniu tego słowa. Tu wszystko się poukłada tak, jak wy tego chcecie. Choć teraz wygląda to tak, że mm, nie widzicie wyjścia z sytuacji, ale zobaczycie z biegiem czasu, że to, co się wydarzyło, to się miało wydarzyć po to, żeby was to wzmocniło, żebyście wy mogli spojrzeć inaczej na pewne rzeczy. Stoicie przed wyborem, moi drodzy. Stoicie przed wyborem, w którą stronę ma iść moje życie. Potrzebujecie przystanąć i wejść do swojego wnętrza, bo po tym wszystkim, co się wydarzyło, jest potrzebny czas takiej refleksji, zastanowienia się nad samym sobą, czego ja tak naprawdę chcę, czego ja tak naprawdę pragnę, w którą stronę chcę pójść.
Zrobienie takiego remamentu w sobie, takiej inwentaryzacji, poukładania siebie, odizolowania się od świata zewnętrznego, po to, żebyście mogli znaleźć odpowiedzi na trudne pytania, po to, żebyście mogli podjąć pewne decyzje, po to, żebyście mogli dokonać wyboru, w którą stronę moje życie ma pójść. Żebym się poczuł szczęśliwy, żebym poczuł wolność i radość i komfort, lekkość tego życia. Jest potrzebny czas um, odizolowania się od świata zewnętrznego, chociaż na chwilę. Wiem, że pęd życia jest bardzo szybki. <clears throat> Nie każdy znajduje czas dla siebie, ale kochani, pięć do dziesięciu minut dziennie znajdziecie. Chociażbyście mieli, jeżeli nie macie możliwości wyjazdu na łono natury, to popatrzcie przez okno w niebo. Popatrzcie na ptaki, które fruwają. Dajcie sobie chociaż pięć minut dziennie. Przemyślcie sobie pewne rzeczy, tak żebyście wy poczuli się szczęśliwi. Hmm. Choć teraz wydaje się, że wszystko jest trudne, ale kochani, wierzcie mi, z biegiem czasu poczujecie ten komfort, poczujecie ten luz, bo teraz jest przeciążenie. Jesteście przeciążeni, jesteście zmęczeni, dźwigacie też ogromny balast, moi drodzy. Jest natłok wszystkiego, wszystko, wszystko dzieje się naraz, dlatego potrzebujecie tej chwili zatrzymania, tej chwili odizolowania się od świata zewnętrznego, żebyście mogli poukładać siebie samego, pobycie sami ze sobą. Hmm. Zasługujecie na wszystko, co najlepsze. Tylko dajcie sobie, pozwólcie sobie na to. Nie dajcie się wciągnąć w ten wir życia, w ten taki kołowrotek, w którym pędzimy, pędzimy i nic nie mamy z tego. Zastanówcie się nad tym, czego ja tak naprawdę od życia chcę, co sprawia mi przyjemność, co ja ostatnio dobrego zrobiłem dla siebie, co ja zrobiłem w ogóle dla siebie. Nie tylko dla innych. Wy też jesteście w tym ważni, moi drodzy. Pamiętajcie o tym. <clears throat> Podejmiecie decyzję w momencie, kiedy pobędziecie sami ze sobą, kochani. Zdecydujecie się, w którą stronę ma iść wasze życie. Ta decyzja będzie wasza. Ta decyzja będzie bardzo sprawiedliwa. Jeżeli nawet ktoś uzna, że nie. Wierzcie mi, że będzie bardzo sprawiedliwa i bardzo wasza. Wezwanie do decyzji. Co z tym zrobicie, moi drodzy? Wszystko zależy od was. Życzę wam, kochani, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.